Siema, z tej strony Archont i dzisiaj widzicie, ja już mam. Ja już po prostu mam te 60 golda i mogę zawalczyć z bossem. Tam gdzieś na tyle była instrukcja, jak to przejść. Ślepa uliczka to będzie labirynt. Tam na tyle było. Mogłem sobie to narysować gdzieś, żebym pamiętał. Bo to było tam gdzieś narysowane. Ale jakby pamiętam trochę. Nie, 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 nie. Proszę nie, proszę nie zabijaj mnie. Dobra, dobra. Kolejny, kolejny. Dostał. Mi się wydaje, że jak już tutaj, to jesteśmy blisko. Blisko, bo nas zaczynają atakować. I to jest całkiem możliwe, że jesteśmy już blisko bossa. Ale ja nie wiem, muszę sobie zrobić kiedyś screenshota tego zdjęcia i wtedy dopiero powinno się łazić po tym. O, właśnie dotarliśmy tutaj, o. Gdzie my jesteśmy? Ej, gdzie my? Misiek? Misiek. Co się tutaj dzieje? Co to jest? To jest potężny lis. Nie, fenek, fenek, fenek. To jest potężny fenek. Uuu.